Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kodmichdao, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o kodach na darmowe nagrody. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat pewnej promocji, dzięki której gracze są w stanie otrzymać darmowy kilof na swoje konto w grze oraz poruszymy sobie temat pewnych kodów na darmowe nagrody, jaki pojawił się w ostatnich dniach, bo gracze mogą zdobyć tam dwa fajne przedmioty. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te cztery kozaki tutaj. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad 50% oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi, no i szczelcie tę łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. Dodatkowo teraz na ekranie macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie, inaczej nagroda mu przepadnie, a dzisiaj do wygrania macie 300 V-dolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Miigao2 w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, w ostatnich dniach na kanał Miigao wstawiłem wam dość sporo filmów na temat darmowych nagród dla graczy, gdzie głównie wspomniałem wam o darmowych skinach, lecz jak się okazuje, to nie koniec darmowych nagród. W ostatnich dniach gracze ponownie otrzymali darmowe nagrody od Fortnite'a i jedna z nich jest dostępna w specjalnej promocji przygotowanej przez Fortnite'a, a druga nagroda jest stworzona w pewnej współpracy, gdzie dostajecie kody na darmowe nagrody. Na samym początku jednak chciałbym wam powiedzieć trochę o tej nadchodzącej ostatniej aktualizacji obecnego sezonu, jaka już niebawem pojawi się w grze, ponieważ na niedawnym filmie wspomniałem wam o niej, a teraz pojawiło się parę ważnych szczegółów. A dokładniej, nie wiem czy pamiętacie, ale ostatnio likerzy poinformowali nas, że nowa aktualizacja trafiła na serwery testowe, co oznacza, że Fortnite testuje ją i sprawdza błędy oraz dowiedzieliśmy się, że zostanie ona przygotowana na turniej FNCS. Jak jeszcze nie wiecie, to już w połowie października, z tego co pamiętam, to od 13 do 15 odbywają się wielkie finały FNCS w Kopenhadze i z tej okazji Fortnite w następnej aktualizacji przystuje grę pod nadchodzący ten wielki turniej na żywo. Początkowo nie wiadomo było, o jakich dokładnie zmianach tutaj mowa, lecz już wiemy, o co dokładnie chodzi i Fortnite z tej okazji przygotuje w grze specjalny tryb, który będzie zawierał wszystkie przedmioty, które macie na tej liście na moim ekranie. Są tutaj takie przedmioty jak młot fali uderzeniowej z sezonu pierwszego tego rozdziału, sokół zwiadowczy czy nawet tarcza strażnika i wszystkie przedmioty macie widoczne na samej tej liście i dodam, że będzie to dostępne na trybie, gdzie będzie odbywał się tylko ten turniej. To znaczy, że my gracze, którzy nie dostali się na te wielkie finały, nie zagrają tymi przedmiotami i wspomniałem wam o tym temacie, ponieważ obiecałem wam dać znać, o co chodzi z tą aktualizacją pod turniej i dzięki temu wiemy coś jeszcze. Do tej pory myśleliśmy, że nowa aktualizacja zostanie wprowadzona do Fortnite'a albo 10 października, albo 17 I skoro aktualizacja ma zawierać zmiany pod turniej, który będzie między 13 a 15, to logiczne, że aktualizacja będzie w kolejny wtorek. Tak więc wyczekujcie, bo już niebawem do gry trafi ostatnia aktualizacja obecnego sezonu, po której pojawi się event halloweenowy, zmiany na turniej FNCS oraz mnóstwo informacji o nowym sezonie, a teraz przejdźmy do kolejnego naszego tematu. Kolejnym naszym tematem będzie promocja, w której gracze są w stanie otrzymać darmowy kilof na swoje konto w grze i wszystko to pojawiło się w ostatnich kilku dniach na Twitterze i o całym tym temacie poinformował nas leaker o nazwie Shino na Twitterze. A dokładniej dał on znać, przez cały październik gracze otrzymają wyciekły ostatnio kilof o podanej nazwie w poście jako bonus po wymianie kart fałdolców. Obecnie nie wiadomo, czy ta oferta dotyczy tylko i wyłącznie Japonii, czy też pozostałych państw. Jak jeszcze nie pamiętacie, to jakiś czas temu Fortnite ogłosił zmiany w cenach fałdolców prawie na całym świecie, w tym też przykładowo u nas w Polsce, czy właśnie w Japonii i wszystkie fałdolce od 27 października będą droższe niż te, które są teraz. Z tego powodu wszystkie karty z fałdolcami do Fortnite'a, jakie dało się zakupić w sklepach stacjonarnych, będą musiały wymienić te obecne karty na fałdolce na nowe, które będą kosztowały więcej, ponieważ muszą się one dostosować do obecnych cen właśnie tych fałdolców. Dlatego też Fortnite w Japonii rozpoczął już promocję, dzięki której gracze, którzy postanowią pójść do sklepu i zakupić kartę z fałdolcami za taką samą cenę fałdolców, jaka jest jednocześnie w grze, otrzymają dodatkowy kilof do swojej szafki. Promocja ta jest bardzo ciekawa i najbardziej zastanawia mnie, czy będzie to również dotyczyło Polski oraz pozostałych państw, ponieważ wszystko to jest powiązane ze zmianą cen fałdolców, jaka pojawiła się w Japonii i w Polsce też ona się pojawiła. Tak więc w tym temacie jeszcze nic nie wiadomo i obecnie tylko Japonia otrzymała komunikat o samej promocji, lecz tak jak wspomina ten leaker, promocja ta może dotyczyć również nas, ale nic obecnie jeszcze nie wiadomo i musimy sobie jeszcze poczekać. Co jednak ciekawe, w temacie samego kilofa musimy sobie chwilkę pozostać, ponieważ nie wiem, czy zauważyliście, ale jest to kilof, który pojawił się w plikach gry po niedawnej aktualizacji i swoją nazwą oraz wyglądem jest bardzo podobny do tego kilofa. Nie jestem do końca pewny, ale raczej na pewno będzie to całkowicie nowy kilof i co ciekawe, w plikach gry widnieją jeszcze dwie nowe jego wersje w innym stylu kolorystycznym, więc prawdopodobnie ten darmowy kilof jako bonus ma takie edycje stylu. Ja sam nie widziałem jeszcze żadnej osoby, która go posiada i jeżeli promocja ta będzie dotyczyła tylko Japonii, to będzie to kolejna oferta dla graczy z tamtego regionu, która nie pojawi się nigdzie indziej i przedmioty te mogą być naprawdę mega rzadkie. Według mnie trafi on normalnie do sklepu z przedmiotami na Halloween, więc my będziemy musieli sobie jeszcze na niego poczekać i jeżeli pojawi się on za darmo dla pozostałych graczy w innych państwach, to dam wam o tym znać na jakimś kolejnym filmie na kanale. No i kolejnym naszym tematem będą kody na darmowe nagrody do Fortnite'a, które gracze mogą zdobyć po zakupie pewnego przedmiotu i cały ten temat pojawił się jakoś kilka dni temu na Twitterze, a ja sam znalazłem go na profilu leakera FireMonkey'ego. A dokładniej dał on znać, że do każdego krzesła Secret Lab w wersji Kruka dołączony jest kod do szybowca pryzmatycznego oraz każde krzesło z Secret Lab, ale w wersji Bananka zawiera kod na darmową emotkę jedzenia popcornu, tą, którą macie teraz w tle. Przedmioty te, jak sami mogliście usłyszeć, są przedmiotami, które możecie zdobyć po wykorzystaniu kodów i co ciekawe, są to przedmioty, które normalnie znajdują się w Fortnite, więc jeżeli ktokolwiek z was je posiada, otrzyma V-dolce zamiast tych przedmiotów. Jednakże, żeby otrzymać same kody, tak jak usłyszeliście wcześniej, gracze muszą zakupić krzesło z tej firmy, a same krzesła nie należą do takich tanich krzeseł, bo z tego co widziałem, najtańsze krzesło na ich stronie z tej edycji są po około 2500 zł. Tak więc jest to naprawdę mega i to mega duża kwota, jak za krzesło, lecz nie jest to pierwsza promocja stworzona przy tej współpracy, bo już kiedyś pojawiły się inne Fortnite'owe krzesła, więc można było się spodziewać, że ich cena będzie naprawdę bardzo i to bardzo duża. Mimo wszystko za tak ładny fotel chyba warto dać tyle pieniędzy, lecz to sami już zdecydujecie i pamiętajcie, że same kody są ofertą czasową i za niedługo nie będą dostępne po zakupie foteli, więc jest to promocja, która trwa tylko przez jakiś czas. W opisie tego filmu zamieszczę wam link do strony z tą promocją i tymi fotelami i sami możecie zastanowić się nad kupnem takiego fotela, bo jeżeli macie tyle pieniędzy, to czemu nie, tym bardziej, że jest mega fajny i są to już chyba wszystkie darmowe nagrody. Kolejne darmowe nagrody dla graczy, które będą już tak typowo dla wszystkich, wszystkich graczy, pojawią się dopiero po tej kolejnej wielkiej aktualizacji, o której mówiłem na samym początku, ponieważ wraz z jego startem do gry trafi event halloweenowy. Na evencie tym wszyscy gracze będą mogli wykonać specjalne zadania o nagrody, których będzie bardzo i to naprawdę bardzo dużo i spodziewałbym się na waszym miejscu około 10, może i nawet więcej nagród, a to ile ich będzie, dopiero zobaczymy. W ostatnim czasie już pojawiło się kilka ciekawych informacji w temacie samego halloweenowego wydarzenia, które przedstawiłem wam na dokładnie tym filmie tutaj i wspomniałem wam tam również o nadchodzących zadaniach oraz o nagrodach, jakie tam będą. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najciekawszych zmianach i nowościach w temacie darmowych nagródek i całej tej reszty, jak zawsze będę starał was się informować na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Miigao, a na 100% nie przegapicie żadnych nowych, kozackich i ciekawych informacji, bo filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live pojawi się dzisiaj o godzinie 19:30, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te cztery kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich informacjach w temacie darmowych nagród dla graczy i czy waszym zdaniem promocja z kilofem przy V-dolcach pojawi się u nas i czy zakupicie ten fotel z kodami do gry. A ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 19:30. Yo!